Siadaj. O. Moi koledzy, rozumiem, przedstawili ci swoje prawa.
Tak, tak.
Dobrze, zacznijmy więc przesłuchanie. Właściciel sklepu twierdzi, że ta figurka jest jedną z najbardziej drogocennych z jego kolekcji. Za ścianą przesłuchiwany jest twój kolega, przez Jarzynę. A nie chcę, żebyś przesłuchiwany przez Jarzynę. To, że dowiemy się, kto był mózgiem tej operacji, jest tylko kwestią czasu.
Ale ja nic...
Dobra, dobra. Za kradzież tej figurki grozi ci do dziesięciu lat więzienia. Chyba że zaczniesz współpracować.
Czasami lepiej jest nic nie mówić.
Jak na razie nie chcę gadać, ale to normalne przy takich przesłuchaniach. To, co tutaj widzimy, to idealny przykład dylematu więźnia. Może wsypać kolegę, ale sam nie wie, czy będzie mu się to opłacać. Zresztą sami zaraz zobaczycie. Słyszysz, jak z twoim kolegą się miło rozmawia za ścianą? Naprawdę masz szczęście, że do mnie trafiłeś. A co do tej figurki? Naprawdę fajna, ale czy warto było ją kraść? Komu ona się bardziej podoba? Tobie czy może temu twojemu koledze?
Nic nie powiem.
Powiesz, powiesz. Spokojnie. Ale serio, po co wam była ta figurka?
Fajna jest.
No, nawet, nawet całkiem fajna. Ale kto bardziej chciał ukraść? Ty czy ten jarzynowy?
Ja nie, nie, nie wiem.
Chłopak chyba zaraz coś powie. Jeśli wsypie tego drugiego, puścimy go wolno. Chyba że ten drugi też go wsypie. Zresztą pokażę wam. Mamy taką tabelkę. Jeżeli oboje będą milczeć, dostaną po dwa lata. Jeśli jeden drugiego wsypie, będzie dziesięć lat dla tego wsypanego, pięć lat dla każdego, jeżeli oboje się wsypią. Niezły cennik, nie?
Wow, Te, też tak mogę?
Jak wsypiesz kolegę,
Nie mogę, szalik mi zabrania.
zdejmij szalik.
Zakładając, że nie mam kontaktu z drugą stroną, a kolega mnie sypnie, to ja wychodzę dzisiaj, a on dostaje dziesięć lat. Tak więc jeśli zachowam się egoistycznie, to nic złego mi się nie stanie.
Jeśli obaj byście milczeli, obaj dostalibyście po dwa lata. Jeśli byście się wsypali, dostalibyście po pięć lat. Ta sytuacja jest odzwierciedleniem dylematu więźnia, jednego z dogmatów teorii gier. Teoria gier mówi nam o grach, lecz nie zupełnie takich jak ta. W rozumieniu tej teorii grą jest dowolna interakcja między ludźmi, której wynik zależy od decyzji wielu graczy. Innymi słowy, taką grą może być dowolna interakcja między ludźmi, z jakimi spotykamy się na co dzień. Jednakże musi ona spełniać określone zasady. Po pierwsze, zawiera wiele graczy. W przeciwnym wypadku końcowy wynik zależałby tylko i wyłącznie od ciebie. Po drugie, gracze nie mogą mieć ze sobą kontaktu. Po trzecie, gracze muszą zachowywać się racjonalnie.
Czyli nie tak. Po czwarte, musi istnieć nagroda lub kara. W przeciwnym wypadku gracze nie mieliby o co grać. Po piąte i ostatnie, gracze chcą jak najlepiej dla siebie.
Dylemat więźnia, który miał tutaj miejsce, jest znany z tego, że bardzo dobrze pokazuje brak kooperacji między ludźmi i jego skutki.
Teoretycy stworzyli takie pojęcia jak punkt równowagi i strategia dominująca, aby wyrazić dwa skrajne podejścia. Punktem równowagi w tej sytuacji jest przypadek, w którym dwóch więźniów milczy, ponieważ jest to najbardziej opłacalne wyjście dla obu z nich. Strategią dominującą zaś jest przypadek, w którym jeden więzień wydaje drugiego, ponieważ jest to najbardziej opłacalne dla jednego z nich, a najmniej dla drugiego.
Teoria gier zakłada, że w każdej rywalizacji, na przykład pomiędzy dwoma mocarstwami czy dwoma firmami, istnieją dwie takie drogi. Jedna, która sprawi, że koegzystencja będzie bardziej korzystna, i druga, której celem będzie jak największy progres po jednej ze stron. Game Theory znajduje swoje zastosowanie w wielu obszarach, między innymi w ekonomii, gdyż cała giełda i jej notowania opierają się przede wszystkim na działaniach współgraczy.
Mimo to możemy znaleźć jej zastosowanie w codziennym życiu, zmieniając się w teoretyka gier, podchodząc do każdej decyzji jak do gry. Podejmując decyzję, sprawdźcie, czy spełnione są zasady, dzięki którym teoria gier może wam pomóc. Zastanówcie się, czy gracze zachowują się racjonalnie, kierują się własnym dobrem, czy istnieje nagroda albo kara. Znajdźcie strategie dominujące albo punkt równowagi. Pamiętajcie, że życie często wydaje się być grą, a zwycięzcami będą ci, którzy wiedzą, jak grać i wiedzą, jak wygrywać.